Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję nowych książek od wydawnictwa Harper Kids z serii Akademia Mądrego Dziecka, ale jest to całkiem nowa podseria Zabawa i przygoda. Zobaczcie, pop-up. Książki mają fantastyczne wnętrze, takich jeszcze nie było w serii Akademia Mądrego Dziecka. Jeszcze jest mm, póki co książeczka w drogę. Miejmy nadzieję, że z czasem pojawią się kolejne tytuły, bo książki są naprawdę rewelacyjne. Zacznijmy może od pogody. Książki nie mają aż tak grubych stron, chociaż nie są one takie, wiecie, jak w zwykłych książkach. One są grubsze, są sztywniejsze i są zdecydowanie elastyczne. Poza tym jest tutaj dużo takich, można powiedzieć, delikatniejszych elementów. Moja Oliwka, jak je zobaczyła, to po prostu przepadła, prawie tak samo jak w książce o pandzie, która robi kupę, również z serii Akademia Mądrego Dziecka. Tutaj Wam wrzucę link do innych właśnie nowości, między innymi książki o pandzie, która robi kupę. No ale już skupmy się na pogodzie. Pogoda, zabawa i przygoda. Spójrzcie na ten przepiękny domek, który nam tutaj na samym początku wyskakuje. Lubię bawić się na dworze. Jaka jest dziś pogoda? I dziewczynka wygląda przez okno. Dalej mamy jesienne liście, które tańczą na wietrze. A tutaj już jest zima i powstał nam bałwan. Dziewczynka ulepiła bałwanka. Nie ma dużo tekstu, co też jest fajne, bo możemy sobie też opowiadać razem z dziećmi, co my tutaj mamy, co się dzieje na tych ilustracjach. A tu już jest prawdopodobnie wiosna, świeci słońce, dziewczynka puszcza latawiec, no i zobaczcie, idzie burza, latem się zrobiło gorąco, duszno, dziewczynka zajada arbuza i obserwuje strasznie ciemne, burzowe chmury. Śliczna książeczka, urocza książeczka, zobaczcie te tęcza, no coś wspaniałego, coś pięknego, te elementy tutaj wszystkie, jestem nią zachwycona. Strony, tak jak już mówiłam, nie są bardzo sztywne, ale są grubsze i no po prostu trzeba delikatnie się obchodzić z książkami. Książka numer dwa, czyli Na plaży i tutaj tak samo już od pierwszej strony mamy pop-up, wiaderko, w którym dziewczynka ma muszelki. Później dziewczynka sobie nasłuchuje szum morza w muszelce. Spójrzcie, jaki piękny zamek z piasku zbudowany. O, a tutaj sobie dziewczynka pływa.
Jest żółwik, przeuroczy żółwik z trójwymiarową skorupą, malutkie żółwiczki też tam sobie dreptają. Tutaj dziewczynka sobie lody zajada, no i ma zdjęcia z plaży, zobaczcie. Trójwymiarowe zdjęcia sobie trzyma, przepiękna, urocza, bajecznie kolorowa, z elementami, które ja osobiście w kółko i na okrągło najchętniej bym oglądała. Kocham książki pop-up i myślę, że to jest coś super, że one powstają już dla małych czytelników, że dzieci od najmłodszych lat mogą się z takim rodzajem książek zaznajomić. Bardzo fajnie, że Akademia Mądrego Dziecka wzbogaca serię o kolejne fantastyczne pozycje i mamy nadzieję, że powstanie ich jeszcze mnóstwo, bo to jest zdecydowanie jedna z najlepszych serii książek dla dzieci, jaka powstała i każdy znajdzie w tej serii coś dla siebie, bo książek jest ogrom, po prostu ogrom różnorodnych książek. A więcej o Zabawa i przygoda przeczytacie również na blogu, w opisie do filmu jest link, zajrzyjcie tam koniecznie. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.